Witajcie, moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z komiksem pod tytułem Patria Toni Fejzula. Jest to komiks na podstawie powieści Fernanda Aramburu. Komiks ten opowiada o historii dwóch rodzin, które łączy ze sobą wspólna przeszłość. I historia ta jest fikcyjna, ale rozgrywa się w rzeczywistych realiach w Hiszpanii, kiedy to kraina Basków walczyła o swoją niepodległość. W komiksie tym różne osoby są narratorami i niestety bardzo łatwo pogubić się, kto aktualnie coś mówi. Narracja w tym komiksie jest wieloosobowa, osoby te prowadzą narrację na zmianę i to w różnych odstępach czasu. Czytając ten komiks, nie wiemy, kto aktualnie jest narratorem, kiedy aktualnie dzieje się akcja, a gdy już zorientujemy się, kto jest narratorem, to tak naprawdę nie wiemy, kim jest ta osoba. Głównych bohaterów coś ze sobą łączy, ale nie wiemy co. Bardzo ciężko jest się wgryźć w fabułę i połapać w tej narracji. Na początku nie wiemy, o co chodzi, kto jest kim i kiedy ktoś coś mówi. Ja zaczęłam się orientować w tej historii po przeczytaniu dopiero kilkudziesięciu stron. Teraz, po przeczytaniu tego komiksu, gdy już sobie poukładałam wszystkie te wątki razem w całość, to uważam, że ta historia jest naprawdę ciekawa, jest naprawdę dobra, ale niestety sposób, w jaki została ona przedstawiona, jest wręcz zniechęcająca do lektury. Moim zdaniem bardzo niekorzystnie wpływa to na odbiór tej historii. Gdyby chociaż zostało napisane, kto jest narratorem i w jakim czasie aktualnie dzieje się akcja, uważam, że ta historia bardzo dużo zyskałaby na jakości, bo mi osobiście nie przeszkadza brak chronologii w historii. Ja lubię czytać tego typu historie, ale gdy nie mogę się w niej zorientować, gdy sprawia mi trudność orientacja w tej historii, gdy po prostu jej nie rozumiem, to wówczas niestety, ale dla mnie jest to duży minus. Czytając ten komiks, czułam się pogubiona i tak naprawdę nie rozumiałam tego, co czytam. Aby dobrze zrozumieć tę historię, należałoby ją przeczytać jeszcze raz. Ja Wam muszę powiedzieć, że po jednej lekturze tego komiksu ja nie do końca rozumiem, nie do końca zrozumiałam tę historię. Ja nie czytałam tej książki, na podstawie której powstał ten komiks, także jest mi ciężko cokolwiek powiedzieć o tym, w jaki sposób ta książka została napisana, Ale myślę, że osoby, które już tę książkę przeczytały i ta książka im się spodobała, to myślę, że ten komiks również bardzo się spodoba, bo już takie osoby po prostu będą zorientowane w tej historii i będą wiedziały, o co w niej chodzi. Jak już mówiłam na początku, historia ta skupia się na walce o niepodległość krainy Basków. W komiksie tym jest bardzo dużo walk hiszpańsko-baskijskich, jest dużo o polityce i dla osób, które nie orientują się w tym temacie, osób, które nie interesują się tego typu tematyką, osób, które po prostu czegoś takiego nie lubią, no to komiks ten niestety będzie trudną przeprawą. Walka o niepodległość nie jest tłem tej historii, tak jak ja myślałam, tak jak ja się spodziewałam, tylko jest to temat niesamowicie mocno wyeksponowany. Wątek walki o niepodległość krainy Basków jest tu bardzo istotnym, bardzo ważnym wątkiem. Mnie osobiście nie interesują takie walki, nie interesuje mnie polityka i powiem Wam szczerze, że te wszystkie fragmenty, które dotyczyły walki o niepodległość, niesamowicie mnie znudziły. Największym atutem tego komiksu jest przepiękna kreska. I muszę Wam powiedzieć, że mi osobiście ta kreska bardzo przypadła do gustu, bardzo mi się podobają te rysunki. Rysunki te są niezwykle szczegółowe, a autor przemycił na nich bardzo ciekawe smaczki, które dotyczą historii Hiszpanii. I muszę Wam powiedzieć, że kreska niesamowicie zawyżyła moją ocenę tego komiksu i myślę, że gdyby ta kreska nie była aż tak dobra, nie wiem, czy dałabym radę ten komiks doczytać do końca. Podsumowując, jeżeli jesteś osobą, która przeczytała książkę i książka Ci się spodobała, myślę, że lektura tego komiksu również bardzo Ci się spodoba i myślę, że warto sięgnąć po ten komiks. Ale jeżeli jesteś osobą taką jak ja, która książki nie czytała, ale powtórne czytanie komiksu nie jest dla Ciebie żadnym problemem, wręcz lubisz powtórnie czytać komiksy, aby bardzo dobrze zrozumieć ich treść. Jeżeli wieloosobowa narracja, bardzo zagmatwana fabuła oraz brak chronologii to nie jest dla Ciebie żaden problem, wręcz lubisz tego typu Komiksy z tak poprowadzoną fabułą oraz interesuje Cię historia Hiszpanii, interesują Cię walki hiszpańsko-baskijskie, interesujesz się polityką, to ten komiks jest jak najbardziej dla Ciebie. Myślę, że lektura tego komiksu Ci się bardzo spodoba. Ale jeżeli nie lubisz w ten sposób poprowadzonej fabuły, nie lubisz ponownie wracać do lektury tego komiksu, to niestety, ale myślę, że ten komiks może Cię zawieść. Możesz nie być do końca zadowolony z lektury tego komiksu, bo mnie osobiście ten komiks niestety, ale zawiódł. Ja nie do końca tego się spodziewałam. Myślę, że gdybym przeczytała ten komiks jeszcze raz, komiks ten na pewno zdecydowanie bardziej by mi się spodobał, na pewno zrozumiałabym jego fabułę, jego treść, ale muszę Wam powiedzieć, że tego komiksu jeszcze raz czytać mi się po prostu nie chce. Nie mam ochoty na dzień dzisiejszy czytać go jeszcze raz, ale mam zamiar dać mu jeszcze jedną szansę, chcę go jeszcze raz przeczytać, także ja tego komiksu nie skreślam, odłożę go na półkę, komiks poczeka na swój czas i myślę, że wówczas bardziej mi się spodoba. Moi kochani, przed zakupem tego komiksu poczytajcie opinie innych osób, dobrze przemyślcie decyzję jego zakupu, bo niestety, ale uważam, że dużo osób może się zawieść jego lekturą, tak jak ja, także dobrze się zastanówcie, czy warto kupić ten komiks i dopiero wówczas go kupcie. Dziękuję, moi kochani, to już będzie wszystko. Dzięki za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!